W czwartkowej katastrofie Boeinga 787-8 Dreamliner w mieście Ahmadabad w Indiach zginęło 241 osób. Początkowo sądzono, że katastrofy nie przeżył nikt. W zasadzie nikt nie powinien przeżyć. Samolot runął na ziemię i eksplodował momentalnie. Jednak jeden z pasażerów, jako jedyna osoba, oszukała przeznaczenie. Udzielił on również wywiadu wprost ze szpitala. Posłuchajcie, o co chodzi w całej katastrofie, wywiadu tej osoby i opinii ekspertów. W katastrofie samolotu pasażerskiego, który rozbił się w Indiach, zginęło ponad 290 osób, poinformowała lokalna policja cytowana przez agencję Reutera. To zarówno osoby, które znajdowały się na pokładzie Dreamlinera, jak i te, które zginęły na ziemi w wyniku uderzenia spadającej maszyny. Samolot Boeing 787 Dreamliner rozbił się w pobliżu lotniska w około godziny 14 czasu lokalnego, wtedy była w Polsce godzina 10. Jak poinformowała policja, na jego pokładzie były 242 osoby, a samolot uderzył między innymi w hostel dla lekarzy. Linie lotnicze Air India poinformowały, że na pokładzie znajdowało się 169 obywateli Indii, obywateli Wielkiej Brytanii było 53, 7 obywateli Portugalii i 1 Kanadyjczyk. Reuters podał, że wśród pasażerów było również 11 dzieci. Rzecznik polskiego MSZ Paweł Wroński potwierdził, że na pokładzie nie było polskich obywateli. Samolot ten, Boeing 787, jest jednym z najnowocześniejszych samolotów pasażerskich w eksploatacji. Jednak do tragedii doszło. Sieć zalała fala filmików, a jeden z nich opublikowała agencja z Azji i widać na nim zniszczony budynek i ewakuację ludzi. Indyjski minister do spraw lotnictwa przyznał, że jest zszokowany i zdruzgotany. Ten sam minister zapewnił również, że wszystkie służby są postawione w stan najwyższej gotowości, a on sam osobiście nadzoruje akcję ratunkową. Zmobilizowaliśmy zespoły ratownicze i podejmiemy wszelkie wysiłki, by zapewnić pomoc medyczną i wsparcie w miejscu katastrofy. Moje myśli i modlitwy są ze wszystkimi osobami na pokładzie i ich rodzinami, napisał minister.
Z katastrofy lotniczej w Indiach ocalała tylko jedna osoba, 38-letni pasażer samolotu, Kumar Ramesh. Mężczyzna z brytyjskim obywatelstwem opisał, że wyszedł on z wraku przez dziurę w kadłubie. Mówił tak: udało mi się odpiąć pas bezpieczeństwa, przepchnąć nogę przez tę dziurę i wydostać się. Nie wiem, jak przeżyłem. Widziałem, jak ludzie umierają na moich oczach. Stewardessy i dwie osoby, które widziałem w pobliżu. Przez chwilę miałem również wrażenie, że ja też umrę, ale gdy otworzyłem oczy i rozejrzałem się dookoła, zdałem sobie sprawę, że żyję. Wydostałem się spod gruzów. Kiedy wstałem, wokół mnie było pełno ciał. Bałem się. Wstałem i pobiegłem, a wokół mnie było pełno części samolotu. Ktoś złapał mnie, wsadził do karetki i zawiózł do szpitala, relacjonował ocalały w rozmowie z dziennikiem Times. Wcześniej ocalały z katastrofy samolotu w Indiach w rozmowie z indyjskim dziennikiem powiedział, że podczas startu słyszał głośny hałas, a następnie po około 30 sekundach samolot się rozbił. Jak sam przyznał, w wyniku uderzenia doznał obrażeń klatki piersiowej, oczu i stóp. Przez cały czas był przytomny. Część indyjskich mediów napisała o cudzie. Lekarze opisują, że ocalały jest w stanie stabilnym, ma pewne obrażenia, ale nie są one poważne. Jest pod ścisłą obserwacją, ale czuje się komfortowo i może zostać wypisany w ciągu kilku dni. Zaznaczył szef chirurgii w szpitalu właśnie w Indiach. Na wideo zamieszczonym na stronie brytyjskiego dziennika Guardian oraz opublikowanym przez Indian Times widać, że Ramesh o własnych siłach, lekko kulejąc, idzie w kierunku ambulansu.
Emergency door is broken. My seat is broken. I'm not jumping. I just walk out, innit? I can't explain. I can't explain. It's medical, everything.
Nad nim, na niebie, widać ciemny dym palącego się wraku. Ocalały z katastrofy Kumar w Londynie mieszkał od 20 lat. Wraz z nim podróżował brat, AJ, siedzący w innym rzędzie. Kumar, który zajmował miejsce 11A, został zidentyfikowany dzięki karcie pokładowej. Mężczyzna doznał obrażeń klatki piersiowej, oczu i stóp, tak jak mówiłem, a na opublikowanych nagraniach widać, że lekko kulał, także również i dolne kończyny lekko ucierpiały. Jeżeli chodzi o samą katastrofę, choć szczegóły techniczne katastrofy nie są jeszcze znane, istnieje kilka możliwych czynników, które mogły przyczynić się do przeżycia Brytyjczyka. Po pierwsze, lokalizacja w samolocie, miejsce 11A. Wprawdzie statystycznie to miejsca z tyłu samolotu są uznawane za bezpieczniejsze w przypadku katastrofy, ale wiele zależy od kąta uderzenia, prędkości, miejsca awarii, typu samolotu itd. To w przypadku katastrofy Dreamlinera przód samolotu mógł być mniej zniszczony, co tłumaczyłoby przeżycie pasażera z przodu.
Inną opcją jest, że ocalały mógł trafić w kieszeń powietrzną, która utworzyła struktura wraku. Chroni ona przed siłą uderzenia i ogniem. Bezpośrednio po wypadku mogło dojść też do fizjologicznej reakcji stresowej, a w konsekwencji może wystąpić u tego pasażera zespół stresu pourazowego oraz zespół ocalałego. Jest to tak zwany psychologiczny stan, w którym osoba czuje się winna, że przeżyła, gdy inni zginęli. Ale jeżeli chodzi o ostatnią rzecz, która jest warta dodania, to jest jeszcze coś. Jeden z ekspertów lotnictwa wypowiedział się w telewizji, co potwierdzili inni specjaliści światowej klasy, że miejsce, które zajmował ocalały, należy do jednych z najniebezpieczniejszych i najgorszych z możliwych pod kątem tej katastrofy, tej konkretnej, która właśnie miała miejsce, bowiem po pierwsze znajdował się on przy zbiornikach z paliwem, a po drugie w tejże strefie znajdują się elementy konstrukcyjne samolotu, które ulegają jako pierwsze dramatycznemu zniszczeniu, co jest bardzo niebezpieczne i przeżycie w tej strefie graniczy z cudem. I tutaj cytuję. Jest to miejsce, gdzie przebiega główny dźwigar skrzydła, a więc punkt, który zwykle ulega największemu zniszczeniu, ocenił w rozmowie CNN ekspert do spraw bezpieczeństwa lotniczego David Souls. No cóż, ocalały miał niesamowite szczęście, wiele czynników musiało się złożyć na to, że to on z teoretycznie jednego z najniebezpieczniejszych miejsc w samolocie przeżył katastrofę. Mimo wszystko mężczyzna zapewne będzie przez całe życie prześladowany przez traumę. Wiele z osób, które przeżyły podobne doświadczenia, już nigdy nie wsiadły do samolotów. Warto jednak zaznaczyć, że mimo wszystko samoloty i latanie jest jednak wciąż jedną z najbezpieczniejszych metod transportu na świecie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Czekam na Wasze komentarze. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.